Na film zaprasza Piotr Całbecki, marszałek województwa kujawsko-pomorskiego.
dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Moment uroczystego powitania w mieście wojsk polskich należy uznać za zwieńczenie trwających blisko sto pięćdziesiąt lat starań. Uroczyście udekorowany rynek czekał na niosących wolność gości. Nazywam się Artur Dobiegała i zapraszam do wspólnego odkrywania historii. Rozśpiewały się dzwony na kościelnych wieżach, szczególnie tu, u świętego Stanisława, patrona Polski. W błyskawicznym tempie, ledwie w kilka godzin, zniknął z rynku pomnik Wilhelma pierwszego. O polskość Świecia dbało między innymi miejscowe gniazdo Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Misję towarzystwa najlepiej oddają te słowa. Mens sana in corpore sano. Oto hasło, w imię którego Sokół dążył do rozwoju sił fizycznych. Brutalną zaś siłą stosowaną w celach przemocy nad słabszym Sokół pogardzał. Wymierzoną w słabszych przemoc znosili Polacy pod zaborem przy wielu okazjach. Do lotu, bracia Sokoły, jak pisał Asnyk. W przełomowym, pełnym niewiadomych czasie miasto i powiat miały szczęście do niezwykłych włodarzy. Mowa o kupcu i działaczu niepodległościowym, pierwszym komisarycznym burmistrzu Świecia, Leonie Ignacym Neumannie oraz o właścicielu Kończewa, staroście Stanisławie Wojnowskim. Neumann, prowadząc dobrze prosperujący interes, wiedział, czym jest społeczna odpowiedzialność biznesu. Dbając o zaplecze dla polskich organizacji, wykupił dawny cesarski dwór, wyremontował i w jego wnętrzach urządził Dom Polski. Obiekt, jakbyśmy dziś powiedzieli, wielofunkcyjny, był salą zebrań, salą teatralną, zapleczem dla kół i stowarzyszeń i miejscem hucznych zabaw. Przyszły burmistrz był udziałowcem spółki akcyjnej Polskiej Drukarni wydającej Gazetę Świecką oraz członkiem Towarzystwa Naukowego w Toruniu. Burmistrz dbał o polskość najlepiej jak potrafił. I choć jego dzieła mówią same za siebie, najlepsze co zrobił to patriotyczne wychowanie, które zapewnił swoim dzieciom. W domu Neumannów syn Leona Florian organizował spotkania rozkochanej w ojczyźnie młodzieży. Pokolenia, które już niebawem miało wejść w dziejową misję budowania odrodzonej Rzeczpospolitej. Przedszkole numer dziewięć pod Klonem jest w sposób niezwykły związane z rodziną Neumannów.
Żona pana Neumanna, pani Wanda, założyła w Świeciu pierwszą ochronkę. E, tak dawniej nazywano przedszkola i na odbudowie tej ochronki powstało nasze przedszkole.
Czego taki maluteńki mieszkaniec Świecia może się dowiedzieć, przychodząc tutaj i uczestnicząc w żywej lekcji historii?
Klub Miłośników Historii naszego miasta zwrócił się do nas o objęciem patronatem grobu burmistrza Neumanna.
Zatem dzieci z państwa przedszkola dbają o miejsce pochówku pierwszego komisarycznego burmistrza.
Chcemy kultywować pamięć o ludziach i wydarzeniach, e, które mają wpływ na historię tego miasta i regionu.
Tym, który pierwszy uścisnął dłoń dowódcy wojsk polskich wkraczających do miasta, był komisaryczny starosta świecki pan Stanisław Wojnowski. W roku tysiąc dziewięćset pierwszym Wojnowski zakupił dwór w Kończycach, o którym to ówczesna prasa pisała, że od niepamiętnych czasów należał do Niemców. A propos dawnej prasy, zerknijmy, co piszą gazety sprzed ponad wieku o aktywności społecznej, politycznej, ale i rozrywkowej przyszłego starosty. Na cel dobroczynny przebudowanie naszego kościoła odbyła się w niedzielę dnia siedemnastego bieżącego miesiąca w parku pana Wojnowskiego w Kończycach wielka zabawa latowa. Przebieg zabawy był nadzwyczaj wspaniały, a udział publiczności bardzo wielki. Uznać też należy pracę komitetu za przygotowanie nam tak pięknej zabawy, jakiej nowej jeszcze nie widziało. Program bardzo urozmaicony. Oprócz koncertu obfita ilość różnych gier, tak dla dzieci, jak i też młodzieży dorosłej, a wszystko we wzorowym porządku i przy najlepszej harmonii. To też goście niezawodnie wynieśli jak najlepsze wrażenie. Koniec uświetniły sztuczne ognie i dobrze przedstawione żywe obrazy. Chociaż więc zabawa pod każdym względem świetnie się udała i udział publiczności około ośmiuset osób bardzo był liczny, ubolewać jednak trzeba, że i przy tak wzniosłej sprawie tutejsze obywatelstwo nie umiało być solidarne i że pewne sfery z jednego z tutejszych towarzystw z powodu niesnasek, jakie od pewnego czasu się do nas zakradły, niemal ostentacyjnie się od tej zabawy usunęły. Z duchowieństwa, tak miejscowego jak i zamiejscowego, nie był nikt. Także i nasi kupcy, z wyjątkiem pana Korzeniowskiego, nie byli na zabawie. Przykro pisać o tym więcej, że obecnymi było na zabawie kilku kupców innowierców. Za to robotnicy i rzemieślnicy stawili się hurmem i zapełnili obszerny i śliczny park pana Wojnowskiego po brzegi. Miejmy jednak nadzieję, że przykre te stosunki raz przecież się zmienią i zapanuje znów tak nam wszystkim pożądana zgoda. Jak więc widać, być patriotą może czasami oznaczać zrobić dobrą imprezę.